Gdzie jest ten pokaz mody ślubnej? O, tutaj, okej, bardzo, dobrze, idziemy. O, o, proszę. O, proszę pana, pan mi sprzedał parę lat temu suknię ślubną, prawda? Ja chcę zwrócić, bo mi się nie podoba małżeństwo. No, no nie podoba mi się, proszę pana, wcale mi się nie podoba. Ja myślałam, że ja wychodzę za samodzielnego mężczyznę za mąż, a nie za dziecko, wokół którego trzeba wszystko zrobić. Także ja chcę, proszę, moje pieniądze. I ja nie wychodziłam za mąż po to, żeby sprzątać, gotować, myć. Ja mam dosyć. Ja to ściągam i ja chcę moje pieniądze z powrotem. I wie pan, co ja myślę o małżeństwie? Co ja myślę? Co myślę? Za moje zniszczone marzenia, za moją zniszczoną młodość, za poniewieranie, za pijaństwo, za tyle dzieci, za te sprzątanie. No co tam jeszcze, dziewczyny? Jakie tam macie skargi? To za wszystkie. Raz i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. I to jest, co ja myślę o małżeństwie.
Goddess on the mountain top, burning like a silver flame. The summit of beauty and love, and Venus was her name. She's got it, yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Her weapons were her crystal eyes, making every man mad. Black as the dark night she was, got what no one else had. She's got it, yeah, baby, she's got it.
I'm your Venus, I'm your fire, your desire.
They've got cat collars.
I'm your fire, your desire.